Audycja powstała w Radiu Warszawa 106,2 FM. Lubisz nas słuchać? Wejdź na www.radiowarszawa.com.pl i wspieraj. Tu i teraz.
Kwadrans po godzinie 7 w naszym studiu przedstawicielka Związku Dużych Rodzin 3+, Anita Marczułajtis-Łodzińska. Dzień dobry, witamy.
Dzień dobry, witam.
10 lat już funkcjonuje Karta Dużej Rodziny. Dziś to narzędzie, które jest honorowane w około 40 tysiącach miejsc w całej Polsce. No i aż trudno uwierzyć, jak się patrzy na te liczby, jak wyglądały początki tego przedsięwzięcia. To jest inicjatywa dosłownie kilku osób, które zawzięcie, nie poddając się, walczyły tutaj o wsparcie właśnie dla takich osób jak one.
Tak, kilku osób mam z wózkami, trzeba to powiedzieć jasno i wyraźnie, które w ramach sprzeciwu jeszcze 18 lat temu, jak właśnie dziewczyny w Grodzisku Mazowieckim, Joasia Krupska z koleżankami zaczynały działać i to nie było żadnej polityki prorodzinnej. One miały dużo dzieci, obserwowały, że tym mamom wielodzietnym jest po prostu trudniej i traktowało się wtedy rodzinę taką większą jak rodzinę patologiczną. A one wiedziały, że to jest wielkie dobro, same były dumne z tego, co miały w domu i w ramach takiego sprzeciwu, ale też takiej odpowiedzialności społecznej postanowiły sobie, że chciałyby coś zrobić, dlatego żeby duża rodzina miała lepiej, żeby ludziom się chciało mieć te dzieciaki. I kilka wypisały sobie postulatów. Między innymi to była Karta Dużej Rodziny i zadziwia mnie mądrość tych kobiet te naście lat temu, bo zdecydowały się, że będą starały się i procedowały jedną rzecz, że skoncentrują się na jednym celu. Wybrały kartę. Poszły z tym do ówczesnego burmistrza Grzegorza Benedykcińskiego. On był na nie na początku, ale przekonały go do tego, żeby w 2010 roku zrobić pierwszą taką ogólnopolską konferencję w Grodzisku na temat karty. Zresztą tą kartę po raz pierwszy wprowadzono w Grodzisku. No i później już sam Benedykciński stał się takim ambasadorem, dzieląc się z innymi samorządowcami w Polsce tą dobrą praktyką. I w końcu w 2014 roku, 5 grudnia, Sejm jednogłośnie, co się rzadko zdarza, przyjął ustawę o Karcie Dużej Rodziny, a już kilkanaście dni później, 20 grudnia, prezydent Komorowski podpisał i stała się rozwiązaniem systemowym.
Czyli to nie było wcale takie hop-siup, kolokwialnie mówiąc, nie wszystko przyszło tak od razu. Najpierw na szczeblu lokalnym, później kolejne samorządy próbowano w to włączać i dopiero tak naprawdę od początków tam chyba z 2006 roku do oficjalnego funkcjonowania karty w takiej formule, jaką mamy dzisiaj, no to upłynęła prawie dekada. Przez ten cały czas trzeba było tego starania się, ciężkiej pracy i nie rezygnowania, nie poddawania się z tych swoich postulatów.
Tak, dziewczyny założyły w tym celu, żeby działać stowarzyszenie, więc to też jest taka dla wszystkich stowarzyszeń i działaczy, społeczników zachęta, żeby się nie poddawać, że jeżeli mamy coś w sercu, jesteśmy do tego przekonani i wiemy, że chcemy zadbać o dobro społeczne, to znajdą się ludzie na naszej drodze, tak jak na drodze dziewczyn z Grodziska, znajdą się inni w innych miejscach, którzy będą podzielać tą naszą ideę. I tak też się stało, że po prostu to promieniowało i też rozwój kart tych regionalnych, bo to się pojawiło najpierw 100 samorządów do momentu, kiedy zainteresował się tym Sejm i prezydent. Oczywiście po drodze różne konferencje w Sejmie, w Senacie, także taka współpraca i rzecznictwo na wielu poziomach, bo i na tym lokalnym, ale też to wszystko też dzięki temu, że Joanna Krupska miała niesamowitego męża, Janusza Krupskiego, który pracował bliżej rządu i pomagał, otwierał drzwi. Zginął niestety w katastrofie smoleńskiej i w zasadzie rok po tej katastrofie odbyła się ta konferencja, taka z udziałem już pierwszej damy Ani Komorowskiej, która jako wielodzietna stała się taką naprawdę ambasadorką z całego serca tego tematu. Przekonała potem męża, w związku z tym państwo, para prezydencka Komorowska była takimi pierwszymi rzecznikami tego rozwiązania karty, która no za chwilę będzie świętowała 10 lat, więc mamy co świętować, mamy komu dziękować i też mamy się czym dzielić, bo to jest takie dobro społeczne, które urosło jako inicjatywa oddolna, przetrwała i taki ruch obywatelski, który no warto naśladować.
Karta Dużej Rodziny to wymierne wsparcie, począwszy od tego, że możemy mniej zapłacić za paliwo, możemy taniej zapłacić za bilet, jeżeli idziemy całą rodziną na przykład do jakichś placówek kultury. W sklepach możemy też mniej płacić, tak jak mówiliśmy na początku, blisko 40 tysięcy podmiotów w całym kraju, ale czy no tutaj praca się tak naprawdę skończyła, można powiedzieć, czy cały czas Próbujecie pozyskać, zachęcić do współpracy kolejne instytucje, znaleźć jakieś kolejne formy współpracy, no i nie spoczywać na laurach. Jak tutaj wygląda funkcjonowanie na bieżąco takie organizacyjne?
Tak, Związek Dużych Rodzin, no to dobro rodziny stało się już przedmiotem rozwiązań systemowych trwałych, bo i bon 500+, i urlop macierzyński, to wszystko działa, natomiast nie ustajemy, bo cały czas rodzina, powiedzmy, jest w kryzysie. Mamy kryzys relacji, więc my też się pochylamy nad tym i w badaniach, i różnych seminariach, webinarach i pracy takiej w terenie, bo zakładamy miejsca przyjazne rodzinie. To taki projekt duży z zeszłego roku, gdzie właśnie rodziny się spotykają, integrują, uczą się po prostu relacji bycia ze sobą na nowo. Ale są takie tematy grubsze, czyli mieszkalnictwo, czy iloraz podatkowy, emerytura rodzicielska. Mamy takie postulaty nie tylko w kieszeni, bo one są już od lat w jakiś sposób zgłaszane. Natomiast to jest nasze marzenie, żeby faktycznie rodzina była w centrum i była w centrum zainteresowania polityków realnej takiej prorodzinnej polityki, bo jak nie będzie rodziny, to nie będzie społeczeństwa i mamy nadzieję, że tak jak nasze stowarzyszenie i wiele innych przyjaznych rodzinie, wszyscy będą traktowali rodzinę jako dobro kluczowe, jako takie dobro narodowe.
Mamy taką nadzieję. Karta poza taką wymierną pomocą miała też za zadanie pokazać, że no, łamanie takich stereotypów, że rodzina wielodzietna to nie jest jakaś patologia, mówiąc tak już brutalnie, że to też jest piękna rzeczywistość. Czy ten cel też udało się osiągnąć?
Tak, w zeszłym roku burmistrz Benedykciński, który notabene jest najdłużej urzędującym burmistrzem w Polsce, kiedy robił zjazd, zaprosił nas na zjazd dużych rodzin do Grodziska, wmurował Kartę Dużej Rodziny w plac przed mediateką, więc mamy też pomnik Karty Dużej Rodziny. Trzeba powiedzieć, zachęcić, gdyby ktoś był w Grodzisku Mazowieckim, to zapraszamy. I on powiedział wtedy, że swój sukces wyborczy zawdzięcza dwóm takim istotnym rzeczom. Po pierwsze, że słuchał zawsze żony, a po drugie, że postawił na duże rodziny, czyli to też były kobiety, z którymi się dogadał, współpracował, wsparł je i zaufał. Także I to się wydarzyło, że z pomocą takich osób zaangażowanych, serdecznych, właśnie przez te lata też zmienialiśmy wizerunek dużej rodziny, z takiej rodziny, która jest oczywiście miejscem ogromnego wysiłku, poświęcenia, daru z siebie, ale dużo radości, dużo talentów, dużo zasobów i myślę, że o tym mówimy, to staramy się pokazywać też te nasze piękne rodziny. To jest taki poligon w każdym wymiarze. Nie będziemy się oszukiwać, że łatwo nie jest.
Tak, to prawda.
Szczególnie poranki, wieczory, taka proza życia, ale to takie prawdziwe życie.
Ale dla tych wszystkich wielu pięknych momentów warto to robić chyba tak i na pewno Karta Dużej Rodziny, te wszystkie narzędzia pomagają w tym i ułatwiają te codzienne, prozaiczne działania i zmagania z otaczającą nas rzeczywistością.
Żyć.
Anita Marczułajtis-Łodzińska, Związek Dużych Rodzin 3+, była z nami dzisiaj w studiu Radia Warszawa. Dziękujemy.
Dziękuję.